Witam Was, legendowicze, i jak obiecałem w ostatnim odcinku, w tym pojawi się następna legenda o kolejnym z naszych rodzimych smoków, które między innymi kilka wersji omawiałem już we wcześniejszym odcinku o naszym mitycznym herosie i królu Kraku. Jednak opowiadane tam legendy bardziej tyczyły się samego Kraka oraz jego rodziny, zaś smok wspomniany był tam jedynie pobieżnie. I z racji tego, że ten temat, temat smoków rodzimych, będzie miał swoją małą serię, wyjaśnię co i jak w sprawie tejże smoczej serii. A więc kolejny materiał po tym będzie poświęcony smoczysku warszawskiemu, czyli tak jak i w przypadku Gdańska Bazyliszkowi, a później zrobię dla Was obszerny materiał o tym, skąd w ogóle wzięły się podania, legendy oraz wiara w te stworzenia, więc myślę, że Was to zaciekawi. Z kolei legendy o reszcie naszych smoków, których to jest niemało, będą pojawiały się pomiędzy innymi tematami na kanale. Zaś teraz mam dla Was ciekawą i konkretną legendę o smoku krakowskim, zwanym smokiem wawelskim, olofagiem lub też całożercą. Do tego poznacie też parę autentycznych przekazów na ten temat, sporządzonych przez pewnych dawnych polskich kronikarzy. Ale nie przedłużając już, zaczynajmy legendę smoka, który dawno, dawno temu stał się wielkim utrapieniem Krakowa. Zaczynajmy. Wiele wieków temu, na początku Królestwa Polskiego, za czasów panowania króla Kraka, mitycznego założyciela miasta Kraków, u stóp tamtejszego wzgórza wawelskiego zamieszkał okrutny i przerażający smok, a było to ogromne zwierzę z zębatą paszczą, masywnym cielskiem, długim i potężnym ogonem oraz ogromnymi skrzydłami o niesłychanej rozpiętości. Z racji miejsca jego zamieszkania zwano go smokiem wawelskim, lecz bardziej pasowało mu miano całożercy, bo zwykle, jeśli ktoś uszedł mu z życiem, to rozpowiadał, że smok nie tylko człowieka czy owce, ale nawet krowy i konie połyka w całości. A sytuacje takie działy się oraz słuchy o nich chodziły po okolicy, odkąd pojawili się tam ludzie. Smoczysko posmakowało wówczas w ludzkim mięsie, a dokładnie w młodych dziewczętach, które to smok zwykł porywać z pól, łąk, a nawet z pobliskich wsi, choć i przypadkowymi wędrowcami oraz kupcami bestia nie gardziła. Sytuacja ta robiła się coraz poważniejsza, zaś lud coraz bardziej naciskał na władzę, by ów problem jak najszybciej zażegnano. Wkrótce w całym społeczeństwie Krakowa i jego okolic powstał niepisany pakt, zgodnie z którym zaczęto dostarczać smoku jadła, by ten, będąc najedzonym, przestał atakować i pożerać ludzi. Nie było pewności, że to zadziała, jednak z braku innych możliwości postanowiono spróbować tego bezkonfliktowego wyjścia.
I tak codziennie, każdego poranka zaczęto podsuwać pod grotę bestii utuczone owce, krowy oraz świnie. Każdy się do tego dokładał, od możnych po biednych, bo i owy problem tyczył się każdego. Bardzo szybko wszystko zaczęło wskazywać na to, że dokarmiany przez społeczeństwo smok rzeczywiście przestał polować na ludzi. Właściwie to w ogóle nie polował on już na nic, ponieważ wszystko to, czego smok potrzebował, każdego ranka znajdował tuż przed własną grotą. Bestia przestała już nawet wychodzić ze swej jamy, jedynie wystawiała ogromny łeb na zewnątrz, zjadając to, co było do zjedzenia, po czym na powrót znikała w ciemnościach swej pieczary. Przez co można było już bez obaw wyjść na pole, kupcy na nowo zaczęli przybywać do grodu i powoli wszystko wracało do normy, jeśli w ogóle taką sytuację można nazwać normalną. Oczywiście były opinie, że to jedynie chwilowe, że kiedy smok się tym dokarmianiem znudzi, to znów wszystko zacznie się od nowa. Ogólnie mówiąc, twierdzono, że jest to jedynie marnowanie żywności, której społeczeństwu i tak już coraz bardziej ubywało i brakowało. Oczywiście było wiele głosów przeciwnych tej opinii, które to głosy jednak szybko ucichły, gdy po dłuższym okresie spokoju rzeczywiście zaczęło brakować zwierząt, które można by zaoferować niesłychanie łakomej kreaturze. W desperacji zaczęto więc pośpiesznie sprowadzać bydło oraz trzodę z innych rejonów kraju, przez co ta nie zawsze była na czas i nie zawsze było co postawić przed smoczą grotą. W takich przypadkach zaczęto przeprowadzać łowy na dziką zwierzynę, którą chwytano i z braku laku oferowano zamiast krów czy owiec. Zaś przyzwyczajonemu do łatwego łupu smoku było wszystko jedno, co pożera, jednak nie było mu wszystko jedno, gdy pożreć nie było czego. I tak też w końcu się stało, że po raz pierwszy spóźniono się z dostawą smacznego jadła, w odzewie czego w okolicznych wsiach niemal natychmiast zaczęli znikać ludzie, po których to całkowicie ginął wszelki słuch. Mieszkańcy byli tym coraz bardziej przerażeni i zastraszeni, zwłaszcza że coraz bardziej brakowało jadła dla smoka i coraz częściej mu go nie dostarczano, przez co bestia nie mająca sobie równych niezmiennie wyruszała na krwawe i tragiczne w skutkach łowy. Król Krak, widząc co się dzieje i mając już dość pomysłów swych doradców o tak zwanym pokojowym rozwiązaniu sprawy smoka, postanowił działać, by raz na zawsze zakończyć cały ten koszmar. Rozesłał zatem pośpiesznie wici we wszystkich kierunkach, głoszące, iż szuka się śmiałka, który stawi czoło całożercy. A temu wojowi, któremu uda się ubić nękającą ludność Krakowa bestię, przypadnie w nagrodę połowa jego królestwa oraz ręka niesłychanie pięknej księżniczki, a córy jego Wandy. Wielu rycerzy i śmiałków odpowiedziało na wezwanie króla, lecz żaden z nich nigdy nie powrócił z boju żywy.
Mało tego, smoczysko jedynie rozjuszało się tymi atakami i za każdym razem mściło się na ludziach coraz bardziej i bardziej. Nie wiadomo było już co czynić, gdyż przez szaleńcze ataki smoka królestwo chyliło się ku upadkowi, a zła sława bestii odstraszała już nawet największych wojów. Owszem, od czasu do czasu zjawiali się jacyś rycerze, głównie kuszeni wielką nagrodą, jednak gdy stawali oni oko w oko z problemem trapiącym okolice, zwykle ginęli na miejscu bądź najnormalniej w świecie zapominali o całej nagrodzie i brali nogi za pas. I tak mijały długie miesiące przepełnione terrorem, rozpaczą oraz beznadzieją. Ludzie mogli mieć jedynie nadzieję na jakiś cud, a jedyne co tak naprawdę mogli zrobić, to przyglądać się całej sytuacji bądź uciekać jak najdalej od wiszącego nad nimi zagrożenia. Zmaganiom tym przyglądał się również pewien młodzian, a był nim miejski szewc Skuba, który to wpadł na dość niespotykany pomysł. I początkowo nikt nie chciał go słuchać, lecz gdy ten stanął na środku rynku i zaczął głośno twierdzić, że ma wyjście z sytuacji oraz że wie, jak w prosty sposób zgładzić smoczysko. Wówczas szybko przyciągnął on tym uwagę miejskiej straży, ci zaś pochwycili go i zaprowadzili przed oblicze króla Kraka, któremu młody szewczyk wyjawił swój plan. Cały orszak otaczający króla rycerzy parsknął na to śmiechem, traktując słowa Skuby jak dobry żart, jednak ten nie poddawał się tak łatwo i przyrzekł wszystkim, że plan ten uratuje królestwo, w końcu i tak nikt nie ma lepszego pomysłu na pozbycie się smoka. Dotychczas pogrążony w ciszy król Krak powstał, na co wszelkie śmiechy i żarciki ustały, po czym ogłosił on, że zgadza się na pomysł Skuby. A pomysł był taki, by wypchać siarką zwierzęce skóry i gdy bestia jeszcze śpi, postawić je przed jej pieczarą. Kiedy smok się obudzi i zobaczy kolejny łatwy łup, natychmiast rzuci się, by go pożreć, a że wszystko połyka on w całości, to nawet nie zauważy różnicy. Król w największej tajemnicy kazał natychmiast zorganizować taki właśnie fortel. Zebrano więc kilka sztuk bydlęcych i owczych skór, głównie od miejskich garbarzy, i dostarczono je wszystkie młodemu szewcowi. Z okolicznych kopalni sprowadzono również ogromne ilości siarki, której pełne wozy szybko pojawiały się pod warsztatem samego pomysłodawcy. Ten dniami i nocami w pocie czoła zaszywał i preparował owe skóry tak, by wyglądały one jak żywa zwierzyna oraz wypełniał ich wnętrza żrącą siarką. Gdy w końcu wszystko było już gotowe, tuzin smakowicie wyglądających krów i owiec czekał na wozach, aż nastanie odpowiedni moment, by podrzucić owe niespodzianki wygłodniałemu smoczysku. Tego dnia nakazano ludziom skryć się w domach, a najlepiej tymczasowo opuścić okolice, by celowo wygłodzona bestia nie miała na co zapolować i by zmuszona była pójść spać z pustym brzuchem. Gdy to się dokonało i gdy wybiła już wyczekiwana godzina, zaczęto wdrażać plan szewczyka w życie.
Po cichu rozstawiono wypchane siarką zwierzęta tuż przed pieczarą cierpiącego z głodu smoka, którego trzewia grzmiały tak głośno, że aż ziemia dookoła jaskini drżała po całości. I gdy wszystko było już gotowe, odesłano wozy i skryto się w pobliskich zaroślach. Czekanie na pobudkę smoka trwało wieczność. Jednak gdy po kilku długich godzinach zza drzew zaczęło wyglądać słońce, a jego promienie poczęły wpadać do ciemnej pieczary bestii, wówczas rozległ się niesłychany rumot i potężny ryk, jakiego jeszcze nigdy nie słyszano, od którego ściany samej pieczary niemal pękały w oczach. W końcu dało się słyszeć dudnienie ciężkich i ospałych kroków, coraz głośniejszych i wyraźniejszych, jakby wyłaniających się spod ziemi, i za chwilę potężna zębata paszcza wychynęła z mroków wprost na wczesne światło dzienne. Za nią wyłoniła się długa, utkana ostrymi wypustkami szyja, potem ogromne zwaliste cielsko, przykryte leniwie zwisającymi po nim skrzydłami, a na końcu sunął po ziemi mocarny ogon bestii, zakończony śmiercionośną buławą, którą to smok zwykł miażdżyć śmiałków na niego posyłanych. Zwykle bestia po wyjściu rozglądała się i węszyła, czy przypadkiem w pobliżu nie dzieje się nic podejrzanego, lecz tym razem zupełnie wygłodzony stwór bez zastanowienia ruszył na postawione przed nim smakołyki. Kilka człapnięć ogromną paszczą i jak to zwykle bywało, wszystkie zwierzęta, a przynajmniej tak wydawało się bestii, wylądowały w pustym i wielce spragnionym mięsiwa smoczym żołądku. Początkowo nic specjalnego się nie działo, zaś smok powoli i ospale wracał ociężały do swego leża, na co obserwujący go z zarośli ludzie zaczęli myśleć, że wszystkie ich starania na nic. Nerwy sięgnęły wówczas zenitu, jednak szewczyk w skupieniu wypatrywał pierwszych objawów końca bestii. I gdy smok niemal całkowicie zniknął już w mrokach swej pieczary, nagle rozległ się donośny dźwięk krztuszenia oraz głośnego pobekiwania. W końcu w trzewiach bestii całkowicie rozpuściły się wypełnione żrącą siarką skóry. Ta szybko zaczęła rozchodzić się po smoczym cielsku i piec coraz bardziej, parząc jego brzuch oraz smaląc przełyk niemal do granic możliwości. Wtedy to smok, a rzadko tak bywało, zionął prawdziwym ogniem, szybko wyskoczył z pieczary, z ledwością wzniósł się w powietrze, po czym runął u brzegów Wisły. Tam, ledwie doczołgawszy się z bólu do koryta rzeki, zanurzył w jej toni łeb i by złagodzić swe cierpienia, zaczął łapczywie pić z niej wodę. Chciano już ruszyć na stwora, bojąc się, że temu w końcu rzeczywiście uda się ugasić pragnienie, a wtedy wszystko będzie skończone, bo przecież pomsta wściekłego smoka będzie wielka. Szewczyk jednak, wiedząc co za chwilę się stanie, uspokajał wojów i kazał im czekać do końca.
Słusznie postąpił, bo gdy poziom wody w rzece spadł o połowę, rozległ się kolejny głośny ryk bestii, zaś jej boki rozdarły się po całości niczym zbyt ciasna koszula. I oto smok całożerca, postrach królestwa, strach nad strachami, pękł z przepełnienia, zaś jego trzewia spłynęły do morza z nurtem Wisły. I tak właśnie nie za pomocą siły, lecz za pomocą rozumu, okrutny smok został pokonany raz na zawsze przez młodego szewczyka, któremu to w podziękach i w nagrodę przypadło połowę królestwa oraz ręka pięknej księżniczki Wandy. Oczywiście jest to jedynie legenda oparta na przekazach mniej lub bardziej ubarwionych, krążąca wśród społeczeństwa już od setek lat. Ale czy są jakieś rzeczywiste, fizyczne zapiski takiego wydarzenia? Czy we wczesnych dziejach Polski był ktoś, kto choćby o tym wspomniał? Okazuje się, że tak. Właściwie to było parę takich osób. Pierwszą z nich był niejaki Wincenty Kadłubek, żył on na przełomie dwunastego i trzynastego wieku, a był pierwszym rodzimym dziejopisarzem i jakby nie patrzeć, również naszym pierwszym fantastą, gdyż swego czasu pisywał on również o tymże smoku krakowskim, który to tak bardzo nękał gród poczciwego króla Kraka. Drugim z nich był średniowieczny historyk Jan Długosz, który urodził się we wczesnych latach piętnastego wieku i również jak i jego poprzednik potrafił puścić wodze swej wyobraźni, uwzględniając w zapiskach kwestię tego właśnie smoka. A więc zacznijmy od relacji Wincentego Kadłubka. Na Smoczej Skale założono miasto zwane Krakowem, rządził tam Grak, zwany też Krakiem, i jego synowie, którzy mieli przejąć władzę po ojcu, ale niestety jeden zabił drugiego, zaś sprawcą tego nieszczęścia okazał się smok, był bowiem w załomach pewnej skały okrutny wrogi potwór, którego niektórzy zwać zwykli całożercą. Żarłoczności jego każdego tygodnia, według wyliczenia dni, należała się określona liczba bydła. Jeśli by go mieszkańcy nie dostarczyli, niby jakiś ofiar, to byliby przez potwora pokarani utratą tylu głów ludzkich. Grak, nie mogąc znieść tej klęski, jako że był względem ojczyzny tkliwszym synem niż ojcem względem synów, skrycie synów wezwał, przedstawiając im swój zamiar, radą przedłożył. Gdy więc doświadczyli po wielokroć otwartej męskiej walki i daremnej najczęściej próby sił, zmuszeni zostali wówczas uciec się do podstępu, bowiem zamiast bydląt podłożyli w zwykłym miejscu skóry bydlęce wypchane zapaloną siarką i skoro połknął je z wielką łapczywością całożerca, zadusił się od buchających wewnątrz płomieni i zaraz młodszy napadł i zgładził brata starszego, wspólnika zwycięstwa i królestwa, nie jak towarzysza, ale jak rywala. Za zwłokami jego z krokodylimi postąpił łzami, łże, jakoby zabił go potwór, ojciec jednak radośnie przyjmuje go jako zwycięzcę. Często bowiem żałoba przezwyciężona zostaje radością ze zwycięstwa. Intryga została odkryta, morderca wygnany, a tron dziedziczy pierwsza polska królowa Wanda.
Natomiast Jan Długosz dodał do całej legendy dokładną lokalizację samej pieczary smoka, która według jego rozeznania znajdować ma się nie gdzie indziej, jak dokładnie u stóp samego Wawelu, zaś pieczara ta jest obecnie idealną atrakcją turystyczną, którą ze względu na swój tajemniczy i mroczny klimat warto zwiedzić, przynajmniej z mojego prywatnego punktu widzenia. A wracając do zapisków Jana Długosza na temat smoka krakowskiego, to pisał on tak. Wśród takich jednak pomyślnych i sprzyjających wróżb dręczyło Kraków wiele nieszczęść. Pod wzgórzem wawelskim, na którym Krak wzniósł zamek, w pieczarze zamieszkał potwór olbrzymiej wielkości, mający wygląd smoka lub gada, a dla zaspokojenia swej żarłoczności porywał bydło i trzodę, które mu rzucano, a nie przepuszczał nawet ludziom. Gdy zaś długim zmożonym głodem nie znajdował przygodnej lub podrzuconej sobie ofiary, wtedy z dziką wściekłością wypadał ze swej kryjówki i w dzień biały, rycząc przeraźliwie, rzucał się na najroślejsze bydlęta. Konie czy woły zaprzężone do wozu mordował je i zabijał, a srożąc się także i wobec ludzi, jeśli nie uszli w bezpieczne miejsce, brzuch swój napełniał ich poszarpanym ciałem. Ta żarłoczność do tego stopnia zatrwożyła mieszkańców Krakowa, że z powodu tak niebezpiecznego niszczyciela raczej myśleli o opuszczeniu miasta niż o dalszym tu zamieszkaniu. Lecz gdy to stało się bardziej uciążliwe dla księcia niż dla mieszkańców, który obawiał się, by po jego śmierci całkiem nie opustoszało miasto, rozkazał ścierwa rzucane smokowi wypełniać siarką, próchnem, woskiem, żywicą i smołą, zarzec ogniem i tak rzucić bestii, która ze zwykłą jej żarłocznością pochłonie je, a od żaru i płomieni trawiących jej wnętrzności od razu padnie i zginie. Po zabiciu potwora i okrutnego zwierza, który u pewnych pisarzy występuje pod mianem smoka, miasto Kraków, wybawione wbrew nadziei od ogromnego niebezpieczeństwa, zaczęło coraz bardziej rozwijać się i łatwo osiągnęło pierwszeństwo. Sam zaś książę Krak, który swą sztuką zgładził ogromnego potwora, nazwany ojcem i oswobodzicielem ojczyzny. Po samym smoczysku zaś do tej pory zostały jego rzekome kości umocowane na potężnym żelaznym łańcuchu nad drzwiami prowadzącymi do wawelskiej katedry, gdzie wiszą tak już od wielu wieków. I nic dziwnego, że uważano je za kości wawelskiego smoka, bo i na takie wyglądają. Według przesądów prawdopodobnie wiszą tam już od piętnastego bądź szesnastego wieku i mawia się, że wyciągnięto je z jamy samego całożercy, gdzie wcześniej złożono je, gdy cielsko padłej już bestii rozdrapały i rozdziobały kruki. Naukowcy jednak zidentyfikowali owe kości jako pozostałości po kilku różnych zwierzętach, między innymi po ssakach takich jak waleń, mamut oraz nosorożec, których szczątek do groty nie przynieśli wojowie króla Kraka, lecz najprawdopodobniej ludzie żyjący na tych terenach znacznie wcześniej, którzy wówczas polowali na owe zwierzęta, zaś porzucone części ich ciał gromadzili w grocie, w której mieszkali, bądź którą po prostu mieli za spiżarnię. Sama zaś pieczara smoka przez Jana Długosza zlokalizowana pod Wawelem, swe wejście ma na wawelskim wzgórzu, gdzie wychodzi na bulwary wiślane przy pomniku stojącego tam smoka wawelskiego, I od czasów, których nie sposób już pamiętać, aż po dzień dzisiejszy zwie się ona Smoczą Jamą. To już koniec legendy oraz materiału o smoku wawelskim, zwanym również całożercą. Jeśli odcinek ten Wam się podobał, to nie zapomnijcie wesprzeć mnie waszym komentarzem, polubieniem, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam do subskrypcji, ponieważ bardzo mi to pomoże, szczególnie teraz, gdy walczę z YouTube'em o dziesięć tysięcy subskrypcji. Tymczasem dziękuję wszystkim za uwagę i do następnej legendy.